Witaj. Kino offowe. Czym jest dla Ciebie? Dlaczego się tutaj znalazłeś na tym festiwalu?
Kino offowe jest dla mnie ciekawą alternatywą dla komercyjnego kina. Jest to kino, w którym młodzi twórcy bez budżetu, nie posiadając właściwie żadnych środków finansowych, mogą się spełnić i robić coś ciekawego i odmiennego od tego, co serwuje nam kultura popularna.
Jakieś oczekiwania?
Chciałbym zobaczyć coś nowego i drastycznie różniącego się od tego, co mogę zobaczyć właśnie w kinie komercyjnym.
Dzięki.
Pójdziesz szukać pracy. Coś ciekawego, najlepiej nie stresującego. Szkolenia, wyjazdy, własne biurko, komputer.
Aneta Ozorek, Polskie Forum Edukacji Europejskiej i Filmoteka Śląska.
Jak stoi ta edycja w porównaniu z trzecią, drugą, pierwszą, waszym zdaniem organizatorów?
Myślę, że na, na tyle wysokim, żeby do, doszło do prawdziwych dyskusji, takich całonocnych, na temat poziomu filmów, ponieważ ze względu na czas byliśmy dość ograniczeni. Do pokazów konkursowych mogły wejść tylko mm, około czterech i pół godziny filmu, więc selekcja była bardzo ostra i rzeczywiście kłótnie były też bardzo zażarte. Każdy miał swoich faworytów w komisji selekcjonującej, no i było na tyle dużo filmów wartościowych, które naprawdę chcieliśmy pokazać tutaj podczas festiwalu, że, że było bardzo trudno wyselekcjonować te, które, które tutaj już Państwo mają okazję obejrzeć na właśnie na salach projekcyjnych.
Jako Polskie Forum Edukacji Europejskiej to wy zapraszaliście osobistości filmu i nie tylko na ten festiwal, to wy też dobieraliście osoby, które prowadziły warsztaty. Pod jakim kluczem się kierowaliście w wyborze tych no, zupełnie nowych, prawda, w porównaniu z poprzednim rokiem oso- osobistości?
Chcieliśmy, że, jakby, że zaprosić gości, którzy będą specjalistami, czy będą właśnie osobami, które będą wypowiadać się w bardzo różnych kwestiach, jeśli chodzi o film, o kino niezależne. Zależało nam na teoretyku kina, na osobie, która zajmuje się reżyserią praktycznie. Pani Ewa Satalecka jest właściwie taką multidyscyplinarną artystką, która interesuje się zarówno projektowaniem graficznym, jakże, jak i innymi, innymi elementami właśnie sztuki, czy dziedzinami sztuki. No i też głośne nazwisko polskiej dramaturgii. Także, także to jury jest jakby też, jest chyba takim naszym wymarzonym jury, który są, jest to spotkanie osób, które mogą zadecydować o losach właściwie osób, które, dla których często pokazanie filmów tutaj na Kiloffie to premiera.
To co? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Proszę, proszę z, z tymi kubeczkami, proszę. Zaczynamy.
W tym roku odbywają się warsztaty z animacji poklatkowej, z realizacji sceny dialogowej, z montowania tej sceny, warsztaty charakteryzacji gore i warsztaty, które mają być taką zabawą wspólną dla wszystkich zaproszonych festiwalowych gości, czyli Reksio Session. Będziemy robić muzykę do Reksia. Wszystkie warsztaty cieszyły się bardzo dużą popularnością. Już na długo przed rozpoczęciem festiwalu nie było miejsc na niektóre z nich.
Czy są już jakieś plany na KilOFF edycja piąta, przyszłoroczna?
Chcielibyśmy zrobić jeszcze lepszy festiwal, który przyciągnie jeszcze więcej młodych ludzi, na którym pojawi się tak dużo dobrych filmów jak podczas tej edycji. I będziemy uważnie przysłuchiwać się wszystkim głosom osób, które tutaj spotykamy, żeby odpowiedzieć na ich potrzeby. Nie mamy żadnych planów, zawsze wsłuchujemy się w każdą z edycji w głosy właśnie do, dobiegające czy z sali kinowych, czy właśnie z, z sal, w których odbywają się warsztaty. I na podstawie tych informacji dopiero zastanawiamy się, kogo warto zaprosić, jaki warsztat powinien się odbyć podczas piątej edycji.
Te same kasowniki, te same autobusy, te same widoki. Co dzień te same tłumy ludzi, wszystko pędzi, ucieka.
Wielkie dzięki. My udajemy się w takim razie na warsztaty. Powodzenia. Czego oczekujesz po tym festiwalu, jako młody człowiek, pewnie zainteresowany kinem offowym?
No, oczekuję obejrzenia fajnych filmów, żeby się czegoś nauczyć, żeby coś fajnego w przyszłości nakręcić i żeby coś ciekawego przeżyć.
Rozumiem, że też jesteś czynnie zainteresowany filmowaniem, nie tylko biernie?
Tak, czasami coś nakręcę.
Adam Dyrektor Regionalnego Ośrodka Kultury w Katowicach.
Panie dyrektorze, jako e, współorganizator tej fantastycznej imprezy, jak pan ocenia tegoroczną edycję w porównaniu z poprzednimi? Czy jest miejsce na Śląsku na coraz silniejszy festiwal tego typu?
To znaczy świetnie, że pan użył określenia fantastycznie, bo jest fantastycznie, dlatego jesteśmy tutaj w tym festiwalu. Myślę, że jest bardzo ważna, duża potrzeba tego, aby film rozwijał się tutaj na Śląsku. Jest dużo środowisk, które tworzą film. Teraz przy technologii cyfrowej jest to bardzo proste w zasadzie i możemy dużo, dużo ciekawych rzeczy pokazać w filmie, mając nawet prosty sprzęt, komputer, a do tego jeszcze wyobraźnię, to można naprawdę dużo zrobić.
Dlaczego kino offowe? Dlaczego akurat ten rodzaj filmu Cię interesuje?
No, uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa. Można zobaczyć bardzo ciekawe spojrzenie młodych twórców polskiego kina. Bardzo dużo oryginalności. Bardzo, bardzo fajne w ogóle podejście do takich twardych czy też ciężkich tematów naszego życia codziennego. Dlatego uważam właśnie, że, że warto wpaść na, na taką imprezę i, i poświęcić sobie kawałek tego weekendu, gdyż naprawdę z, można, można z tego bardzo dużo wynieść dla siebie.